Dzień dobry moi widzowie, tu Qukii i witajcie w nowej serii. W tej serii będę wam pokazywał, jak zdobyć darmowe robuxy, no bez wydawania ani jednego grosza. No więc tak, zrobię, będę robił codziennie po jednym odcinku z jednym sposobem, bo mam tutaj wypisane bardzo, nawet dziesięć sposobów, jak dostać darmowe robuxy. Więc jeśli chcecie, żeby dowiedzieć się więcej sposobów niż ten tutaj, który teraz będę omawiał, to zostawcie lajka i subskrypcję, bo to mnie bardzo wspiera. A ja wam mówię, jaki to jest sposób. Więc pierwszy sposób, który pewnie jest właśnie w tytule, pewnie, nie wiem czy jest, to jest zrobienie własnej gry na Roblox. Ja już gadałam o tym na moim innym filmie, jak zrobić grę na Roblox. I, ale nie mówiłem, jak tam dodać Game Passy, tam ktoś nawet się wpytał w komentarzach, jak na tej zarabiać w tej grze. No możesz zarabiać, że gdy y, osoby z premium grają twoją grę, ale dostaniesz tylko jakieś siedem robuxów, co jest bardzo mało i prawie nic za to nie można kupić. Więc ym, pokażę wam, jak zdobyć więcej. Więc najpierw jak właśnie ym, kliknijcie w prawy górny róg, jeśli właśnie chcecie się dowiedzieć, jak zrobić grę. Tam mam, y, macie mój własny tutorial. Y, a jeśli już wiecie, jak zrobić grę i nie wiecie, jak właśnie zrobić Game Passy i y, inne rzeczy, to tak, klikajcie w swoją grę. Y, jak jesteście na swojej grze, nie klikacie join ani nic, klikacie store. Jak jesteście w store, to klikasz y, add pass. No i y, wtedy tam możesz, y, tam, wtedy tam możesz zrobić Game Passa, wybrać plik z komputera na zdjęcie, nazwać i ten. Ym, jest taka, jest taki sposób, żeby zrobić, że ten Game Pass coś, coś robi, yy, ale jest za bardzo to jest za trudne, żeby to zrobić. Więc y, możesz tam zrobić sobie jakieś donacje, donaty, napisz sobie donate i ktoś inny może ci kupić. Jak ktoś kupi, to dostajesz bardzo dużo robuxów, znaczy ile, tyle, ile sprzedajesz. Możesz nawet za jakieś dwieście robuxów, jak moje radio na mojej grze Qukii Hangout, po link w opisie jakby co. Ym, <clears throat> no i tak, tak to się robi. Jeśli chcecie więcej odcinków, to zasubskrybujcie, zalajkujcie. A ja was żegnam w kolejnym filmie.